Rozmowa dnia, Barbara Kuraszkiewicz-Machniak, witam Państwa, a w naszym studiu Edward Fedko, radny Sejmiku Województwa Lubuskiego, Samorządowe Lubuskie. Dzień dobry.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Panie radny, podczas wczorajszej, wczorajszej sesji Sejmiku no niespodziewanie sesję zdominował, przynajmniej na początku, temat Wojewódzkiego Urzędu Pracy. Przypomnijmy dokładnie, został zwolniony dyrektor tej placówki, ponieważ okazało się, że żona, która prowadzi agencję zatrudnienia, sprowadzała z Ameryki Łacińskiej pracowników. Pracowali tu w niegodnych, to tak mówiąc bardzo oględnie, warunkach za grosze. Jak pan ocenia tę sytuację? Pierwsze pytanie w ogóle, czy kiedy mąż jest dyrektorem W P U, a żona prowadzi agencję zatrudnienia, to jest konflikt interesów czy nie?
No rzeczywiście ta informacja zaskoczyła wszystkich radnych. Ja też dowiedziałem się o tej sytuacji w niedzielę, no więc na moment przed posiedzeniem sejmiku. Krótko, infor-, krótką informację o tej sytuacji złożyła pani marszałek, wyjaśniająco. Poinformowała o decyzjach zarządu, również w stosunku do dyrektora W P U. Oczywiście nie powinno być takich sytuacji, gdzie agencje pośrednictwa pracy, które powinien kontrolować Wojewódzki Urząd Pracy, no, są skoligacone w tym przypadku, prawda? To jest, to jest raz. Po drugie, jest mało prawdopodobne, aby dyrektor Wojewódzkiego Urzędu Pracy nie wiedział o tej sytuacji, no, ze względu na te powiązania blisko rodzinne, bardzo bliskie rodzinne powiązania. Rzeczywiście ten materiał, który został opublikowany w telewizji powszechnie uznawanej za niezależną, tak?
No tak powiedzmy po prostu to był T V N i Gazeta Wyborcza jako pierwsze podały te informacje.
Tak, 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 no to, to, to może zaskakiwać. Natomiast dla mnie osobiście zaskoczeniem kolejnym jest fakt, że reakcja zarządu województwa, który nadzoruje jednostki, w tym podległe samorządowi województwa, w tym przypadku również Wojewódzki Urząd Pracy, reaguje post factum, czyli dowiadując się z mediów o nieprawidłowościach, jakie no, rzekomo wystąpiły.
No, tu zarząd, trzeba przyznać, zareagował dość szybko w porównaniu do tego, co było bardziej, ale właśnie chciałam pana spytać, bo przypomnijmy, że e, przez lata pełnił pan funkcję wicemarszałka województwa, więc pan doskonale zna te zależności i relacje.
Natomiast dobrze, ale po fakcie, ale po fakcie jeszcze tak.
No i właśnie, czy e, Urząd Marszałkowski w jakiś sposób mógł wiedzieć o tym, co się dzieje? Jak wygląda ta kontrola i jak wygląda ten nadzór tak naprawdę?
Jeśli nie wiedział, to bardzo źle, tak?
Ponieważ posiada instrumenty kontrolne. Materiał, który został wyemitowany, on nie był przygotowany w jednym dniu, w tygodniu czy w miesiącu. Przypuszczam, że te materiały były gromadzone dużo, dużo wcześniej. Nawet sam fakt kontaktu z pracownikami Wojewódzkiego Urzędu Pracy, z jego dyrektorem, z szefową agencji, prawda, pośrednictwa pracy, to musiało dotrzeć w jakiś sposób do, do zarządu lub jego członków, bo nie wierzę, żeby tak naprawdę o niczym nie wiedzieli. I to się powtarza sytuacja z Wojewódzkiego Ośrodka Ruchu Drogowego, gdzie praktycznie problem zaczął powstawać w marcu, a ujawniony został dużo, dużo wcześniej. Konsekwencje tego były takie i nie inne. Faktem jest, że reakcja była natychmiastowa. Pan dyrektor poddał się do dyspozycji zarządu. Zarząd podjął uchwałę o jego odwołaniu.
No tak, i tu właśnie pojawia się też pytanie właściwie dlaczego dyrektor został zwolniony? Czy e, dlatego, że takie oskarżenia padają w stronę jego żony, czy dlatego, że W U P nie kontrolował należycie Agencji Zatrudnienia? I pytanie, na ile ten W U P może kontrolować takie agencje?
Ale to z mocy prawa powinien kontrolować agencje, które uczestniczą w pośrednictwie pracy. Taki jest obowiązek. I nie wierzę, że tutaj takiej kontroli nie było lub była świadomie zaniechana. Nie wiem, trudno to ocenić. Myślę, że kontrola w tej chwili, która będzie skierowana z Urzędu Marszałkowskiego, te kwestie definitywnie wyjaśni, ale na rzeczy zapewne coś jest i coś musiało być.
Twierdzi pan, że Urząd Marszałkowski musiał coś wiedzieć wcześniej. No to według pana dlaczego nie reagował, skoro było wiadomo, że za chwilę i tak to stanie się głośne?
No i to jest pytanie, no to jest pytanie, które już mówiłem wcześniej. Inne sprawy, które wychodziły też, reakcja była z opóźnieniem, bądź próbowano tłumaczyć się no, innymi zjawiskami. W tej sytuacji lepiej późno niż wcale i dobrze, jeśli to się wyjaśni. Natomiast jeśli faktycznie zarząd o tym nie wiedział, no to świadczy o dwóch rzeczach, że albo nielojalny jest dyrektor Wojewódzkiego Urzędu Pracy, który posiadając zapewne informacje, a jestem przekonany, że takowe posiadał, nie poinformował swoich przełożonych, a po drugie, no to brak skutecznej kontroli organów, które są do tego upoważnione i które powołuje zarząd województwa lubuskiego.
W zarządzie województwa lubuskiego każdy ma swój obszar działania. Jeśli chodzi o Wojewódzki Urząd Pracy, to tutaj jakby nadzoruje to wicemarszałek Łukasz Porycki. Już wczoraj więc padały też kolejne pytania, czy powinno się skończyć na tej dymisji dyrektora W P U, czy też należy się zastanowić nad dalszymi konsekwencjami.
No formalnie wczoraj, bynajmniej w formie werbalnej, podczas sesji padł wniosek o do pani marszałek o odwołanie wicemarszałka Łukasza Poryckiego z Polskiego Stronnictwa Ludowego. Natomiast procedura dotycząca powoływania i odwoływania członków zarządu jest taka, iż to na wniosek marszałek można takowe głosowanie przeprowadzić w sejmiku. Czy taki wniosek padnie? Trudno mi powiedzieć. No, wiemy wszyscy, że w, w zarządzie też jest dość taka skomplikowana sytuacja, następuje, następują pewne tarcia polityczne. Rozszerzenie koalicji nie powstało po to, by się zachwycać władzą, ale również po to, by nowy koalicjant dostał jakieś frukty czy, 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 czy kawałek ciasteczka z tego tortu, który jest do podziału. Także to będzie zastanawiające. No zobaczymy, jakie będą ruchy w tej chwili pani marszałek, bo do niej ta decyzja o ewentualnym złożeniu wniosku o odwołanie wicemarszałka należy. Tutaj jest nieco inna procedura, bo tutaj powołanie i odwołanie członków zarządu odbywa się zwykłą większością głosów przy obecności co najmniej pięćdziesiąt procent radnych. Natomiast w przypadku odwołania pani marszałek, no to jest wyma- tak, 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 trzy piąte głosów musi być, czyli osiemnaście, tak.
Musi być więcej. Zmieniamy.